Nagranie z filmu obok POLO. System alarmowy, który tu nie widać. To są drzwi wejściowe boczne. Tu jest pomieszczenie jedno. Tutaj zakratowane. Tu jest pomieszczenie też takie małe, mniejsze. Tu wystały motury. Tu wystały motury. Tutaj powinna być ubikacja, której tylko nie ma, jest zlew. Nie wiem, co z tą ubikacją, <laughs> ale najlepsze jest tu. Down, down, down. Down, down, down. To jest fajna imprezownia. Też jest takie jakieś mniejsze. Pomieszczeń tu dużo. Tu jest, myślałem, że to jest ubikacja. Ubikacja jest tu. Też kolejne. Też kolejne. Tu jest ubikacja. Woda jest? Nie, zamknięte. No tak to mniej więcej wygląda.